Cześć. Dobrze? <laughs> Teraz cześć. To nagrywam rano. Co dużo mówić, no nagrywam rano, no. Dopiero teraz włączę stoper. Stracę chyba pół minuty. I będzie super po prostu. Okej. 96 skrzynek, to wcale nie jest tak dużo. Dobra. Nie wiem, czy Kirby'ego dokończę jeszcze, bo się pojawia ten błąd na gwieździe Aqua. To jeżeli się pojawi ten błąd, to nie będę tam za bardzo kombinował z tym. Tylko po prostu dam link do kanału i tyle. CDDG, of course. Nie do mojego. Mojego to... Założę się, że Karolek wchodzi codziennie, żeby oglądać filmy z Minecrafta. Co to miało być? O, tutaj jest skrzynka, jakby ktoś nie wiedział. Och, błąd emulatorowy. No to ja mam takie plany, ale nie wiem, czy je zrealizuję. No bo po Kirbym na przykład będzie Super Mario 64, DS oczywiście, a później będzie... Wow. Toy Story 2. Dobra, muszę się skupić.
Kryształ już ze łba. LOL. <laughs> Często mi się tak zdarza. Dobrze. I tutaj, jeżeli się chce te skrzynki, to trzeba tak zrobić, żeby ta skrzynka była dynamitem. Jest to konieczne, jeżeli chce się zdobyć klejnot. 56. Okej. I tutaj pewnie zginę. I tutaj jest checkpoint, jeszcze na złość mi robią. W tym momencie mi ta gra przypomina Castlevania 3.
No nie trzeba wślizgiem, ale tak jest szybciej, bo jak raz się zaatakuje, to wtedy te wszystkie jedna, dwie razy się rozbijają, a jedna mu się zakłada na głowę, a tam wślizgiem to od razu się anikwiluje. Anihiluje. Ja się tak nauczyłem i tak będę mówił. Wow, co to było? Teraz powinniście słyszeć. 6 minut. Jeszcze mogę śmiało z 5. Albo więcej. Jeszcze mogę ze 6. <laughs> O, Hog Ride. Mhm. Co to? Ja zawsze tak robię. Najpierw klejnot, później kryształ. Bo jak się jedzie na full speedzie, to ciężko zniszczyć te skrzynki. O tym mówię. Mało brakowało. Dobrze, że Crash ma takie dalekie pole niszczenia. Bezczel. Jeszcze nie mi zepchnął. A. Co to ma być? Co to ma być? Co to ma być? Ja nie mogę. Dobra, to chyba będzie ten poziom i tyle. Jeszcze kryształ.
Alright. A jak się nie zdobędzie kryształa, to nie będzie można walczyć z bossem. Wszystkie kryształy muszą być. Żeby przejść grę. Jak komuś nie zależy na przejściu, na pokonaniu ostatniego bossa, to niech zostawi jakieś kryształy, ale pominąć ich nie wolno. Ja nie mogę. Jak się w nich buchnie, to one dostają nitro. A Crash zwalnia. Nie, 28, wow. Jeszcze dwóch gościów. Jeden już. I zdążę? Nie zdążę. Jeszcze raz to zrobię, bez cięcia. Zresztą w tym programie do nagrywania, do cięcia raczej za bardzo nie zrobię, bo żebym musiał naprawdę czekać. Zbrojcie się w cierpliwość. Jeden już. A drugi. Być może wygram. Nie wiem, czy na jeszcze jeden poziom stać. Nie, bo wtedy znowu będę musiał cięcie zrobić. Zresztą wytnę z minutę. A ten poziom to będzie co? Tomb time. Pamiętam go. Oj, dobra, kończę. To na razie.